No to już ma bana, możesz zbijać.
Leży. Leży. Tylko gram bitkę, kurwa. Leży. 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 Uhu, ale bombka. Ale bombka. Ale bombka. Ale bombka.
No za Shakera.
No za Shakera.
Leży.
No jest taki jeden, jego nick zaczyna się na H.
No.
Drugi.
I kończy na R.
Hyper.
Trzeci.
Ej, kurwa.
Dobra, czekaj. Niech Hyper wbija.
Czwarty. Piąty.
Nie, Hyper jest gorszy niż Shaker. A mają takie same FPS-y.
Jak to?
Shadow nie ma nawet 60 FPS-ów, on jest 54.
Szósty. Ja pierdolę!